Poniższy wykres ilustruje zależność położenia x od czasu t dla ruchu wahadła zegara, takiego jak na zdjęciu obok. No my niestety zdjęcia nie mamy. Wychylenie w lewo oznacza na nim, je, e, oznaczono na nim jako dodatnie, a w prawo jako ujemne. Odczytaj z tego wykresu, gdzie znajdowało się wahadło w chwili t równej siedem sekund. Dobra, czyli teraz tak, spróbujmy to sobie zaznaczyć. Czyli szukamy na osi siedmiu sekund, mamy ją tutaj, tak? I patrzymy. Czyli wahadło znajdowało się tutaj, czyli na poziomie czterech centymetrów. I teraz tak, e, ujemne, czyli w prawo, tak? Czyli wahadło znajdowało się na, w odległości wychylone było cztery centymetry od położenia równowagi w prawą stronę, tak? Dobra. To spróbujmy sobie to w takim razie zmazać i zróbmy przykład B. Kiedy wychylenie wahadła było maksymalne? W dowolną stronę. Podaj wszystkie odpowiedzi z przedstawionego na wykresie przedziału czasu. Maksymalne wychylenie, tak? Czyli maksymalne wychylenie było tutaj w tym miejscu, tak? Czyli możemy sobie powiedzieć, że to było w ciągu dwóch sekund. W ciągu dwóch sekund było tutaj w tym miejscu wychylone w prawą stronę, czyli sześć sekund. sześć sekund. Maksymalne wychylenie było też w tą stronę tutaj, czyli dziesięć sekund. I też tutaj, tak? W tym miejscu, czyli czternaście sekund. Dobra, tak? Jest to dla Was jasne? Maksymalne wychylenie. Dobra, te maksymalne wychylenie sobie zmażemy. O. Podpunkt B zostawimy zapisane, żebyście mieli świadomość. I jaka była amplituda drgań wahadła? Amplituda, czyli maksymalne wychylenie, tak? Możemy wziąć sobie na przykład to tutaj, tylko jeszcze przydałoby nam się wziąć pisak. O. Czyli maksymalne wychylenie było w tym miejscu, tak? Czyli to jest nasza amplituda. No właśnie, ile ona wynosi? Tak jak widzimy, będzie pięć centymetrów, tak? Czyli możemy sobie napisać, że amplituda to jest pięć centymetrów.
Dobra. I ostatnie pytanie. Jaki był okres drgań i jaka była ich częstotliwość? Okres drgań, czyli pełny cykl musiał wykonać, czyli widzimy, że pełny cykl, to sobie zapiszmy, więc pełny cykl, tak, czyli jak sobie tutaj byśmy chcieli narysować, to jest tak, tak i tak. Czyli trwa on aż osiem sekund, tak? Czyli zapiszmy to sobie, że okres to jest osiem sekund. Więc jaka była nasza częstotliwość F? To jest jeden przez okres, czyli jedna ósma, jeden przez sekundę, tak? Czyli możemy sobie zapisać, że to jest jedna ósma herca. Jasne? Mam nadzieję, że jest to już dla Was zrozumiałe.